Nie wierzyłem, że to działa, aż do momentu, gdy przydarzyło się to mnie. Drzwi były zamknięte. Wszystko wydawało się zablokowane. Ale kiedy odkryłem tę konkretną modlitwę wdzięczności, zaczęło dziać się coś niewiarygodnego. Pojawiły się możliwości, przeszkody zniknęły, a moje życie całkowicie się zmieniło. Jeśli czujesz, że nic się nie układa, że drogi wydają się zamknięte, zwróć uwagę do samego końca, ponieważ ta modlitwa może być brakującym kluczem do przemiany twojego losu. Ale jest jeden szczegół. Działa tylko wtedy, gdy wykonasz ją we właściwy sposób. Chcesz wiedzieć jak? Więc chodź ze mną. Wdzięczność to nie tylko piękne uczucie, ale duchowy klucz, który aktywuje cuda. Kiedy uczysz się dziękować, zanim jeszcze coś otrzymasz, dzieje się coś potężnego. Bóg zaczyna otwierać drzwi, które wcześniej były zamknięte. Biblia uczy, że wdzięczne serce jest miłe Panu i przyciąga Jego błogosławieństwa. Ale uwaga! Nie wystarczy powiedzieć dziękuję mechanicznie, trzeba poczuć wdzięczność jako akt wiary. Wiele osób nie widzi odpowiedzi, ponieważ modlą się tylko prosząc, nie dostrzegając tego, co już mają. Dziś nauczysz się modlitwy wdzięczności, która odblokuje twój los. Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie wydają się zawsze otoczeni błogosławieństwami, podczas gdy inni ciągle napotykają trudności? Sekret tkwi w tym, jak łączą się duchowo z Bogiem. Wdzięczność nie tylko zmienia twoją perspektywę, ale także dostosowuje twoje serce do woli Pana. Kiedy przestajesz skupiać się na tym, czego ci brakuje, i zaczynasz dziękować za to, co masz, Bóg pomnaża twoje błogosławieństwa. Wiele osób czeka, by zobaczyć, aby uwierzyć, ale Jezus uczy nas, by najpierw wierzyć, a dopiero potem widzieć cuda. Ta modlitwa jest dla tych, którzy chcą doświadczyć tej przemiany już dziś. Sam Jezus pokazał moc wdzięczności przed dokonaniem wielkich cudów. Przy rozmnożeniu chleba i ryb dziękował, zanim jeszcze było wystarczająco jedzenia. I co się stało? Pokarm się rozmnożył i tysiące zostały nakarmione. To jest prawdziwa istota wiary. Dziękować, zanim zobaczysz rezultat. Kiedy dziękujesz z wyprzedzeniem, pokazujesz Bogu, że ufasz Jego działaniu. Niestety, wielu ludzi nie doświadcza cudów, ponieważ czekają, aż najpierw coś otrzymają, zanim podziękują. Ale sekret tkwi w odwrotnej kolejności, a ta modlitwa nauczy cię, jak to robić poprawnie. Panie mój Boże, staję przed Tobą z wdzięcznym sercem. Wiem, że wdzięczność otwiera drzwi i zmienia losy. Wiem, że Twoje plany są większe niż moje i dziś wybieram, by Ci zaufać. Ale wiem, że jest coś kluczowego, aby ta modlitwa była pełna.
Wiele osób modli się, prosi, błaga, ale nadal widzi zamknięte drzwi. Wiesz dlaczego? Bo istnieje błąd, o którym prawie nikt nie mówi, a który blokuje twoje życie duchowe i powstrzymuje błogosławieństwa przed dotarciem do ciebie. Bóg uczy nas, że wiara bez uczynków jest martwa, ale niewielu rozumie, że wdzięczność jest jednym z tych duchowych uczynków. Problem polega na tym, że wielu modli się z sercem pełnym niepokoju, zwątpienia lub niewdzięczności. I prawda jest brutalna. Jeśli twoja modlitwa pochodzi z lęku i wątpliwości, sabotujesz własne błogosławieństwo. Ale dzisiaj nauczysz się zmienić to nastawienie. Większość ludzi myśli, że najpierw musi zobaczyć błogosławieństwo, aby dopiero potem podziękować. Ale to największy błąd, który powstrzymuje cuda. Wyobraź sobie kogoś, kto zasiewa ziarno i następnego dnia jest sfrustrowany, bo nie widzi jeszcze ogromnego drzewa. Brzmi absurdalnie, prawda? Ale dokładnie tak wiele osób traktuje swoje modlitwy. Proszą Boga o coś, a minutę później już wątpią i narzekają, że to jeszcze się nie wydarzyło. Brak cierpliwości i wiary anuluje błogosławieństwa. Ale od teraz zrozumiesz, jak przyspieszyć ten proces dzięki potężnemu sekretowi. Istnieje ogromna różnica między proszeniem a zaufaniem. Kto tylko prosi, skupia się na braku, na niedostatku, na tym, czego jeszcze nie ma. Ale kto ufa, już dziękuje, jakby otrzymał. Bóg honoruje tych, którzy okazują wiarę przed cudem. Dokładnie tak zrobiła kobieta cierpiąca na krwotok. Uwierzyła, zanim została uzdrowiona, i dotknęła Jezusa z absolutnym zaufaniem. W tym samym momencie jej życie się zmieniło. Teraz odpowiedz mi, czy twoje modlitwy są pełne wiary, jak jej? Czy tylko czekasz, by zobaczyć, zanim uwierzysz? Ten szczegół może całkowicie zmieniać twój los. Wiele osób rezygnuje, zanim zobaczy odpowiedź od Boga, ponieważ nauczono ich czekać biernie, zamiast działać w wierze. Ale dziś uczysz się modlitwy wdzięczności, która przemienia rzeczywistość. A jeśli zastosujesz to, czego teraz się uczysz, możesz zacząć dostrzegać zmiany o wiele szybciej w swoim życiu. Dobra wiadomość jest taka, że nie potrzebujesz lat, aby zobaczyć znaki, że Bóg ci odpowiada. W ciągu kilku dni, jeśli będziesz modlić się z prawdziwą wdzięcznością, coś się zmieni. Ale jest jeden szczegół. Ta modlitwa musi być odmawiana we właściwy sposób. A ja pokażę ci jak. Większość ludzi nie otrzymuje odpowiedzi, ponieważ modli się w niewłaściwy sposób. A oto prawda, którą niewielu ma odwagę powiedzieć. Bóg nie odpowiada na puste, automatyczne modlitwy, ani te oparte na desperacji. Często modlimy się, powtarzając tylko słowa, ale bez prawdziwego połączenia z tym, co mówimy.
Jeśli tylko prosisz, ale nie ufasz, ta modlitwa nie ma mocy. Ale jeśli nauczysz się dziękować, zanim jeszcze otrzymasz błogosławieństwo, wszystko się zmienia. I to nie ja to mówię, Biblia jest pełna przykładów, jak wdzięczność aktywowała nadprzyrodzone cuda. Jednym z największych sekretów skutecznej modlitwy jest modlenie się tak, jakby błogosławieństwo już było twoje. Jezus tak właśnie robił. Przed rozmnożeniem chleba i ryb nie prosił o więcej jedzenia, dziękował za to, co już miał. I dopiero wtedy nastąpił cud. To boska zasada. Im bardziej dziękujesz, tym więcej Bóg pomnaża w twoim życiu. Teraz odpowiedz szczerze. Gdy się modlisz, prosisz jak ktoś zrozpaczony, czy dziękujesz, jakbyś już otrzymał. Ten szczegół może decydować o tym, czy twój cud się zrealizuje, czy twoje życie pozostanie pełne zamkniętych drzwi. Innym częstym błędem jest traktowanie Boga jak kogoś, kto ma jedynie spełniać życzenia. Wiele osób mówi: Panie, daj mi to, daj mi tamto, ale nie ma z nim prawdziwej relacji. Teraz wyobraź sobie dziecko, które rozmawia z ojcem tylko wtedy, gdy chce pieniędzy. Czy to dziecko ma prawdziwą więź z ojcem, czy tylko interesowną relację? Bóg pragnie czegoś więcej niż tylko spełniania próśb. On chce relacji, zaufania i prawdziwie wdzięcznego serca. Jeśli będziesz się modlić tylko prosząc, nadal będziesz czuć, że twoje modlitwy nie wychodzą poza sufit. Ale kiedy naprawdę połączysz się z Bogiem, odpowiedzi przyjdą. Jeśli teraz myślisz, ale jak to zmienić? Jak mam modlić się we właściwy sposób? Odpowiedź jest prosta. Musisz dostosować swoje serce do Boga i modlić się tak, jak nauczał Jezus, z wiarą, wdzięcznością i pewnością odpowiedzi. A ja pokażę Ci dokładnie, jak to zrobić w końcowej modlitwie. Ale zanim do tego przejdziemy, jest coś bardzo ważnego, co musisz zrozumieć. Dokładny moment, w którym drzwi zaczynają się otwierać. Jeśli zignorujesz ten szczegół, możesz nieświadomie blokować swoje błogosławieństwa. Teraz, gdy już wiesz, jak się modlić, pojawia się wielkie pytanie: kiedy moje błogosławieństwo nadejdzie? A odpowiedź może cię zaskoczyć. Bóg nigdy się nie spóźnia, ale też nie działa według naszego ludzkiego czasu. Największym błędem ludzi jest myślenie, że jeśli odpowiedź nie przyszła natychmiast, to znaczy, że Bóg nie usłyszał. To nieprawda. W większości przypadków błogosławieństwo zostało już uwolnione w świecie duchowym, ale musisz być gotowy, aby je przyjąć we właściwym czasie. I oto szczegół, który wiele osób pomija. Drzwi otwierają się w dokładnym momencie, gdy twoja wiara całkowicie dostosowuje się do Bożej obietnicy. Wielu ludzi tkwi w mentalności, czy to na pewno się wydarzy.
Ale dopóki istnieje zwątpienie, cud nie może być pełny. Spójrz na przykład Piotra. Kiedy Jezus wezwał go, by chodził po wodzie, zrobił kilka kroków, aż zwątpienie przejęło kontrolę i zaczął tonąć. Czego nas to uczy? Że Bóg uwalnia błogosławieństwo w momencie, gdy Mu ufamy, ale wątpliwości sprawiają, że toniesz w połowie drogi. I dokładnie to dzieje się z wieloma ludźmi. Zaczynają wierzyć, ale potem pozwalają, by strach i niepewność przejęły kontrolę. Rezultat? Drzwi, które już zaczęły się otwierać, zamykają się ponownie. Kolejnym błędem, który powstrzymuje odpowiedzi od nadejścia, jest rezygnacja tuż przed czasem. Wyobraź sobie, że Bóg już pracuje nad twoim cudem, a ty rezygnujesz w ostatnim kroku, ponieważ wydaje ci się, że nic się nie dzieje. To zdarza się cały czas. Wiele osób przestaje się modlić, przestaje wierzyć, traci wdzięczność i nieświadomie przerywa proces, który już był w toku. Dlatego Jezus powiedział, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Mateusz godzina dwudziesta czwarta trzynaście. Różnica między tymi, którzy otrzymują, a tymi, którzy nie otrzymują, nie leży w Bogu, ale w wytrwałości naszej wiary. Teraz chcę, abyś zrobił coś ważnego. Pomyśl o wszystkim, o co prosiłeś Boga, a czego jeszcze nie otrzymałeś. Teraz żądaj sobie pytanie, czy naprawdę ufałem, czy pozwoliłem, by zwątpienie mnie powstrzymało. Jeśli kiedykolwiek zrezygnowałeś z czegoś, o co się modliłeś, to może być powód, dla którego twoja modlitwa jeszcze nie została wysłuchana. Ale dobra wiadomość jest taka, że możesz to zmienić teraz. Na końcu tego filmu poprowadzę cię w modlitwie, która dostosuje twoją wiarę do działania Boga i odblokuje odpowiedzi, które są już w drodze. Ale zanim to nastąpi, jest jeszcze jedna ostatnia rzecz, którą musisz zrozumieć. Jak przygotować się na otrzymanie błogosławieństwa i utrzymać otwarte drzwi na zawsze. Otrzymanie błogosławieństwa to jedno. Utrzymanie otwartych drzwi na zawsze to zupełnie inna sprawa. Wielu ludzi doświadczyło cudów, ale potem wrócili do punktu wyjścia. Wiesz dlaczego? Bo nie byli przygotowani, by utrzymać błogosławieństwo, które otrzymali. Bóg nie daje niczego tym, którzy nie są gotowi, by to udźwignąć. Wyobraź sobie kogoś, kto prosi o wielką szansę, ale nie stara się być na nią gotowy. Co się wtedy dzieje? To błogosławieństwo zamienia się w ciężar i ostatecznie zostaje utracone. Dlatego dziś pokażę Ci, jak przygotować się, aby gdy Bóg uwolni swoją odpowiedź, mógł zachować swoje zwycięstwo na zawsze.
Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że wdzięczność nie może być jednorazowym wydarzeniem, musi stać się stylem życia. Wiele osób dziękuje, gdy coś otrzyma, ale potem znów zaczyna narzekać, wątpić i się bać. Pytanie brzmi, jak możesz oczekiwać, że Bóg powierzy ci wielkie błogosławieństwa, jeśli nie doceniasz tych małych? Jezus nauczał jasnej zasady. Kto jest wierny w małym, nad wieloma zostanie postawiony. To oznacza, że jeśli nauczysz się dziękować już teraz, niezależnie od okoliczności, będziesz gotowy, aby otrzymać i zachować swoje błogosławieństwa na stałe. Kolejną kluczową kwestią jest sposób, w jaki postrzegasz wyzwania. Wiele osób interpretuje trudności jako znak, że Bóg nie działa. Ale prawda jest taka, że największe cuda dzieją się właśnie pośród wyzwań. Spójrz na historię Józefa. Przez lata był niesłusznie uwięziony, ale pozostał wierny. A w odpowiednim czasie Bóg podniósł go do rangi zarządcy Egiptu. To dowód na to, że kiedy zachowujesz wiarę i wdzięczność, nawet trudne momenty stają się schodami do twojego zwycięstwa. Więc jeśli coś wydaje się teraz trudne, nie narzekaj, dziękuj. Bóg może przygotowywać cię na coś znacznie większego. Teraz, gdy już to wszystko rozumiesz, pozostaje ostatni krok. Modlitwa końcowa, która dopełnia pierwszą i odblokowuje twoje przeznaczenie. Ale zanim wspólnie się pomodlimy, chcę, abyś napisał w komentarzach: przyjmuję to błogosławieństwo i jestem gotowy żyć zgodnie z planem Boga. To będzie twoje wyznanie wiary. A teraz, bez dalszej zwłoki, pomódlmy się razem modlitwą, która pieczętuje tę obietnicę. Panie mój Boże, teraz rozumiem. Wiem, że wdzięczność to nie tylko powiedzenie dziękuję, ale całkowite zaufanie, że Ty już działasz, nawet jeśli jeszcze tego nie widzę. Dziś odrzucam wszelkie wątpliwości, wszelki strach i wszelką niepewność. Wybieram życie w wierze, a nie w tym, co widzę, ponieważ wiem, że Ty jesteś wiernym Bogiem. Ogłaszam, że moje modlitwy nie będą puste, ponieważ modlę się sercem zharmonizowanym z Tobą. Dziękuję Ci, Panie, ponieważ drzwi już się otwierają. Wierzę w Twoją obietnicę i przyjmuję Twoje błogosławieństwa w moim życiu. Ojcze, dzisiaj powierzam Ci wszystkie moje troski. Wiem, że nic nie jest opóźnione, nic nie jest stracone, ponieważ Twój czas jest doskonały. Zamiast narzekać, wybieram dziękować. Zamiast wątpić, wybieram ufać. Wiem, że już wszystko przygotowujesz i kiedy błogosławieństwo nadejdzie, będzie większe, niż mogłem sobie wyobrazić. Odrzucam wszelkie negatywne myśli i ogłaszam, że mój umysł i serce są pełne wiary. Wiem, że wielkie rzeczy zmierzają w moją stronę, ponieważ Ty jesteś Bogiem, który spełnia swoje obietnice.
Od dziś moja modlitwa nie będzie oparta na strachu, ale na wdzięczności. Wybieram uwielbiać Cię, Panie, zanim jeszcze zobaczę odpowiedź, ponieważ wiem, że już działasz na moją korzyść. Dziękuję Ci, bo moja historia się zmienia. Dziękuję, bo drzwi, które były zamknięte, teraz się otwierają. Dziękuję, bo najlepsze dopiero nadejdzie. Przyjmuję to błogosławieństwo. Ogłaszam zwycięstwo w moim życiu i wiem, że ta modlitwa jest właśnie teraz wysłuchiwana. W imię Jezusa. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, napisz w komentarzach „Wierzę”, aby ogłosić to błogosławieństwo nad swoim życiem. Nie zapomnij polubić tego filmu, aby więcej osób mogło otrzymać tę wiadomość. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać więcej potężnych modlitw takich jak ta. A teraz, jeśli chcesz przyciągnąć do swojego życia obfitość i powodzenie, nie opuszczaj jeszcze tego miejsca. Obejrzyj film, który pojawia się na ekranie. Odkryj starożytną modlitwę, która przynosi natychmiastowy dobrobyt. Kliknij teraz i poznaj tę transformującą modlitwę.